Witam wszystkie wodniki i zapraszam na horoskop na miłość na luty. Już patrzymy. Luty dla wodników. Jak się będzie ten miesiąc układał dla tego znaku zodiaku. Pomyślcie teraz o osobie. Wy. Druga strona. W sercu pustelnik, a wychodzicie dwójką kielichów. Albo czujecie się samotni we dwójkę, albo ta osoba, z którą gdzieś tam tworzycie relacje albo chcecie tworzyć, ona nie do końca daje wam to, czego wy oczekujecie. Tak jakby wam ta relacja, tak ukrywacie to tak w ogóle, bo myślicie sobie, że ta relacja wam się opłaca. Na zasadzie lepiej być z kimś, żeby nie być samemu. W głowie piątka mieczy. Walka. No, niezbyt takie lekkie energie. Tak jakbyście mieli wszystkiego już dosyć, a gdzieś tam się kręci ktoś z przeszłości. Może dopiero oczyszczenie z tego poprzedniego związku, poprzedniej osoby utoruje wam drogę do tego, żebyście szczerze weszli w kolejny. Bo na razie mam taki zgrzyt tutaj. No popatrzcie, dwójka kielichów przy pustelniku. Samotność we dwoje. Chcę, ale nie potrafię. I druga strona też to odczuwa. Bo ona tak w ogóle chciałaby popracować nad tym związkiem. Widzi w tym potencjał i to widać tutaj. Trójka buław, trójka denarów. Róbmy coś. Trójki to jest karta ruchu. Popracujmy nad tym. Widzi potencjał, ona chce, popatrzcie, moc, wychodzę do ciebie z inicjatywą.
Ale daję tobie dokładnie to, co ty mi dajesz. Ani grama więcej. Bo też ta osoba może czuć się w jakiś tam sposób oszukiwana przez was. Łączy was badanie terenu. To, że wy jeszcze sobie nie odkryliście się do końca. Jeszcze mam te dwa kufry tutaj pozamykane. Jeszcze jest czas na to, żeby się odkryć. Natomiast co was może podzielić? Szóstka buław. Karta zwycięstwa. Nie pozwólcie może, żeby zwyciężyła przeszłość nad przyszłością. Tak bym to powiedziała. Ja nie mówię, że ten związek, bo tutaj też ta osoba nie jest zła, naprawdę. Pokazała mi się w takich w porządku kartach. Czasami też tak jest, że kolejny związek pojawia się po to, żeby zapomnieć o tym, co było. Ale ja mam tutaj ewidentnie zwycięstwo przeszłości nad nawet teraźniejszością, nad przyszłością też. Zobaczmy, jak to będzie układać się. Tajemnice w pierwszym tygodniu, drugi tydzień przyjemny, walentynki, może jakieś spotkanie, potem znowu zamknięcie ze strony energetyki damskiej, no i potem dalej trwanie w tym pozamykaniu, zadiablenie tej energetyki, zacietrzewienie i może to zwycięstwo. Także bądźcie bardziej świadomi tego, co się dzieje. Kochani, życzę Wam dużo miłości na ten przyszły miesiąc. Pamiętajcie o tym, żeby nie zwyciężało to, co już odeszło. Bo to Was tutaj wisielec wyszedł na końcu talii. Zatrzymuje Was przed tym, żeby pójść do przodu. Żeby zrobić krok ku lepszemu, ku temu, że będziecie bardziej szczęśliwsi, wolni. Życzę Wam tej wolności. Trzymajcie się. Pa, pa.